Istnieje stare porzekadło, które mówi: prawdziwej miłości nie trzeba wypowiadać, ona objawia się w znakach. A jeśli ktoś głęboko rozumiał symbolikę znaków, to był to Carl Gustav Jung. Dla Junga świat zewnętrzny był lustrem świata wewnętrznego, a znaczące spotkania, sny, ciche gesty, wszystko niosło ze sobą głębsze znaczenie. Innymi słowy, prawdziwa miłość nie tylko transformuje tego, kto ją czuje. Ona zmienia samą tkankę rzeczywistości wokół, objawiając się jako synchroniczności, małe cuda codziennego życia. Kiedy ktoś naprawdę cię kocha, wszechświat nie krzyczy, lecz szepcze. A te szepty są dostrzegalne dla duszy, która nauczyła się słuchać. Jung wierzył, że żyjemy między dwoma światami: świadomym, zdominowanym przez logikę, i nieświadomym, gdzie mieszkają symbole, archetypy i najbardziej pierwotne emocje. Kiedy pojawia się prawdziwa miłość, przekracza ona te granice. Mówi nie tylko do umysłu, ale do jaźni, tego tajemniczego centrum, które integruje wszystkie aspekty bytu. Autentyczna miłość sprawia, że czujemy się pełni i to jest pierwszy znak, że dzieje się coś większego. Czy miałeś kiedyś wrażenie, że wszystko sprzysięgło się, żeby cię z kimś połączyć? Że pewne spotkania nie mogły być jedynie zbiegiem okoliczności? Jung nazwał to synchronicznością, zdarzeniami, które nie mają związku przyczynowego, ale posiadają głębokie znaczenie symboliczne. Kiedy ktoś naprawdę cię kocha, wszechświat działa jak cichy wspólnik. Dzieją się małe rzeczy. Piosenka, która gra w odpowiednim momencie, nieoczekiwany telefon, obecność, która pojawia się dokładnie wtedy, gdy jej potrzebowałeś. To znaki nie tylko połączenia między dwojgiem ludzi, ale integracji nieświadomych sił, które działają za widzialną rzeczywistością. Prawdziwa miłość to siła archetypowa. Wywołuje w nas starożytne obrazy, obecne w nieświadomości zbiorowej. Kochanka, bohatera, bratnią duszę, ponowne spotkanie. I dlatego, kiedy się dzieje, czujemy, że coś mitycznego jest w grze. To nie tylko związek, to tak, jakby pradawna historia była odgrywana przez nas. To jest piękno głębokiej miłości. Budzi ona sakrum w codziennym życiu. Ale jak odróżnić prawdziwe znaki od pragnienia widzenia znaków? Jak wiedzieć, czy wszechświat naprawdę do nas mówi, czy też tylko rzutujemy to, co chcemy zobaczyć? Jung ostrzegał nas przed siłą projekcji. Tendencją do widzenia w drugim człowieku tego, co nosimy w sobie, ale nie rozpoznajemy. Prawdziwa miłość nie tylko ogrzewa serce, ale prowadzi nas do konfrontacji z naszymi własnymi cieniami. Jeśli ktoś naprawdę cię kocha, ta miłość nie będzie tylko komfortowa, będzie transformująca.
Prawdziwa miłość aktywuje proces indywidualizacji. Zaprasza nas do stania się tym, kim naprawdę jesteśmy. Nie dlatego, że druga osoba nas kształtuje, ale dlatego, że oferuje nam szczere lustro i bezpieczną przestrzeń do rozwoju. To jest być może najgłębszy znak, jaki wszechświat może dać, kiedy, będąc obok kogoś, czujesz się bliżej siebie. Jeśli to, co słyszysz, ma dla ciebie sens do tej pory, napisz tylko czuję. Chcę zobaczyć, kto słucha sercem. Prawdziwa miłość jest katalizatorem duszy. Nie tylko ogrzewa pierś czy wypełnia pustkę samotności, zaprasza do transformacji. Jung mówił, że tam, gdzie panuje miłość, nie ma pragnienia władzy, a tam, gdzie dominuje władza, miłość jest nieobecna. Dzieje się tak, ponieważ prawdziwa miłość rodzi się ze spotkania dwóch pełni, a nie z próby kontrolowania lub dopełniania drugiego. Kiedy ktoś naprawdę cię kocha, wszechświat manifestuje znaki wolności, a nie więzienia, ekspansji, a nie kurczenia się. Zauważasz to, kiedy będąc obok tej osoby, czujesz się lżejszy, bardziej związany z życiem, bardziej zainspirowany do bycia tym, kim naprawdę jesteś. To jeden z najbardziej jednoznacznych znaków. Prawdziwa miłość jest wyzwalająca. Nie wymaga od ciebie maski, nie narzuca roli. Wręcz przeciwnie, usuwa warstwy. To tak, jakbyś stopniowo zrzucał obronę, którą budowałeś przez lata. Ten rodzaj miłości cię nie umniejsza, on cię rozszerza. Jung widział w związku miłosnym potężne pole archetypowe. Kiedy dwoje ludzi łączy się głęboko, uzyskują dostęp do wymiaru, gdzie mity stają się żywe. Druga osoba staje się tymczasowo symbolem matki, ojca, ideału, boskości. Dlatego miłość może być tak przytłaczająca. Dotyka głębokich struktur psychicznych. Kiedy jest prawdziwa, nie tylko urzeka, niepokoi, porusza. Wszechświat reaguje intensywnie, ponieważ prawdziwa miłość aktywuje pierwotne siły, które były uśpione. Innym znakiem, który wszechświat nam oferuje w tych spotkaniach, jest czas. Prawdziwa miłość szanuje czas duszy. Nie wymaga pośpiechu. Jest w niej naturalna, niemal święta kadencja. Nie chodzi o brak konfliktów, ale o stałą obecność pojednania. Kiedy jest autentyczna miłość, nieporozumienia nie stają się murami, ale mostami. Każdy konflikt staje się okazją do pogłębienia więzi. Wielu myli miłość z przywiązaniem, ale Jung jasno je rozróżniał.
Przywiązanie jest projekcją ego, to pragnienie posiadania, kontrolowania, zabezpieczania. Prawdziwa miłość, z drugiej strony, rodzi się z jaźni. To pragnienie zrozumienia, oddania się, współistnienia. Przywiązanie tworzy lęk, prawdziwa miłość przynosi pokój. Dlatego innym wyraźnym znakiem, który oferuje wszechświat, jest to uczucie harmonii wewnętrznej. Nie dlatego, że wszystko jest doskonałe, ale dlatego, że nawet w niedoskonałościach jest spójność, prawda, która rezonuje z tym, co w tobie istotne. Jest też język snów. Dla Junga sny są wiadomościami z nieświadomości, próbującymi zrównoważyć i prowadzić świadomość. Kiedy ktoś naprawdę nas kocha, ta obecność często pojawia się w naszych snach w sposób symboliczny, jako przewodnik, towarzysz, świetlista postać. To głębokie znaki, że więź, która się uformowała, wykracza poza świat materialny i dotyka płaszczyzny psychicznej. W naszych snach nieświadomość nie mówi słowami, ale obrazami i emocjami. Jung poświęcił dużą część swojego życia interpretacji tych symboli, twierdząc, że sny są naturalnymi wytworami psychiki, tak jak język jest naturalnym wytworem ciała. A kiedy jesteśmy zaangażowani w prawdziwy związek miłosny, nasze sny odzwierciedlają ten proces. Możemy śnić o podróżach, o przekraczaniu mostów, o symbolicznych zwierzętach, wszystko wskazujące na jedność przeciwieństw, integrację utraconych części nas samych. Druga osoba w tym sensie to nie tylko ktoś, z kim się spotykamy, ale swego rodzaju cichy alchemik, pomagający nam przekształcić ołów w złoto, czyli strach w świadomość, niedostatek w siłę. Kiedy ktoś naprawdę cię kocha, wszechświat wysyła również sygnały poprzez ciało. Prawdziwa miłość ma częstotliwość, wyczuwalną wibrację. Nierzadko ludzie zgłaszają poczucie fizycznego spokoju, będąc blisko kogoś, kto ich naprawdę kocha. Serce zwalnia, oddech się pogłębia, ciało się rozluźnia. Dzieje się tak, ponieważ układ nerwowy wyczuwa bezpieczeństwo, a nie ma nic świętszego niż poczucie bezpieczeństwa w obecności drugiego człowieka. Jung mówił o ciele jako o instrumencie nastrojonym na nieświadomość. Reaguje, zanim umysł zrozumie. Dlatego nie ignoruj mądrości swojego ciała. Jeśli ono odpoczywa obok kogoś, tam może być prawdziwa miłość. Innym odkrywczym znakiem jest wzajemny rozwój. Prawdziwa miłość nie stagnuje, zaprasza do ewolucji. Kiedy ktoś naprawdę cię kocha, ta osoba nie tylko akceptuje, kim jesteś, widzi również, kim możesz się stać i co najważniejsze, inspiruje cię do osiągnięcia tej najbardziej autentycznej wersji siebie.
Dzieje się tak, ponieważ autentyczna miłość jest głęboko związana z procesem indywidualizacji. Jung zdefiniował ten proces jako drogę do stania się tym, kim się jest. To podróż samotna, owszem, ale głęboko wpływają na nią relacje, które pielęgnujemy. Prawdziwy związek nie przeszkadza w tej podróży, on ją napędza. Co ciekawe, innym znakiem, który może się pojawić, jest obecność komfortowej ciszy. W miłości powierzchownej cisza to dyskomfort, brak, pustka. W prawdziwej miłości cisza to obecność, to więź, to zrozumienie poza słowami. Carl Jung napisał, że samotność nie bierze się z braku ludzi wokół nas, ale z niemożności komunikowania rzeczy, które wydają nam się ważne. Autentyczna miłość rozprasza tę samotność, nawet w ciszy. Kiedy ktoś naprawdę cię kocha, możesz być cały, nawet milcząc. Są też małe, niemal niezauważalne gesty. Spojrzenie, które rozumie bez pytania. Dotyk, który nie wymaga odpowiedzi. Stała obecność, nawet w trudne dni. Wszechświat objawia się w prostocie, ponieważ prawdziwa miłość nie jest teatralna, jest stała, dyskretna, wierna duszy. Prawdziwa miłość manifestuje się również w odwadze, którą budzi. Kiedy ktoś naprawdę cię kocha, czujesz się silniejszy, by stawić czoła własnym demonom. Jung mówił, że nikt nie staje się oświecony przez wyobrażanie sobie postaci światła, ale przez uświadomienie sobie ciemności. I to właśnie czyni głęboka miłość, oświetla cień. Konfrontuje nas z naszymi niepewnościami, lękami, powtarzającymi się wzorcami, ale nie robi tego w okrutny sposób. Robi to z obecnością, cierpliwością, czułością. Prawdziwa miłość pomaga ci zobaczyć twoje rany, nie po to, żebyś się ich wstydził, ale po to, żebyś mógł je uleczyć. Prawdziwa miłość zatem nie jest bajką. Jest polem transformacji. Wymaga oddania, świadomości i przede wszystkim gotowości do rozwoju. Kiedy ktoś naprawdę cię kocha, Wszechświat oferuje ci szansę na transmutację bólu w mądrość. Na spojrzenie w głąb siebie i odkrycie, że z pomocą drugiego możesz być bardziej sobą, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. To jest głęboko jungowskie. Miłość jako siła integrująca, jako impuls do całości. Innym ciekawym aspektem jest to, jak wydaje się zmieniać czas. Godziny mijają zbyt szybko w niektórych momentach i rozciągają się w innych, jakby zegar uginał się pod wpływem intensywności emocjonalnej. Jung postrzegał czas psychologiczny jako inny niż czas chronologiczny, a kiedy jesteśmy w autentycznym połączeniu, odczuwamy tę zmianę. Jest rodzaj wieczności w chwilach przeżywanych z kimś, kto nas naprawdę kocha. Krótki moment może stać się niezapomniany. Prosta wymiana może rezonować przez dni.
Dzieje się tak, ponieważ czas miłości to czas duszy, a dusza nie mierzy w minutach, mierzy w znaczeniach. Znaki z wszechświata mogą również pojawiać się w formie testów. Tak, prawdziwa miłość jest często wystawiana na próbę. Pojawiają się zewnętrzne sytuacje, pojawiają się przeszkody i to właśnie wtedy dostrzegamy, jak solidne jest połączenie. Co pozostaje pomimo burz? Co się wzmacnia po stratach? Jung nie postrzegał kryzysów jako porażek, ale jako okazję do integracji. Kiedy miłość opiera się przeciwnościom losu i wychodzi silniejsza, to jeden z najpotężniejszych znaków. To nie tylko pasja, to zaangażowanie, to wybór. Prawda jest taka, że autentyczna miłość, ta, która transformuje i objawia, jest również tańcem między światłem a cieniem. Nie neguje ciemności, ale ją obejmuje. Nie szuka doskonałości, ale głębi. Kiedy ktoś naprawdę cię kocha, wszechświat pokazuje ci to nie tylko przez to, co dzieje się między wami, ale przez to, co dzieje się w tobie. Twoje spojrzenie na świat się zmienia. Twoje priorytety się przestawiają. Zaczynasz bardziej słuchać serca, nie ślepego impulsu, ale starożytnego głosu duszy, która rozpoznaje w drugim coś świętego. W miarę jak ta miłosna podróż pogłębia się, pojawia się nowy rodzaj intymności, taki, który wykracza poza fizyczne lub emocjonalne i sięga poziomu duchowego. Jung wierzył, że współczesny człowiek cierpi z powodu utraty więzi ze świętością, z mitami i z tajemnicami życia. Prawdziwa miłość przywraca tę więź. Przywraca nam doświadczenie numinosum, tego, co jest głęboko odczuwalne, ale trudne do wytłumaczenia. I dlatego wiele osób, żyjąc autentyczną miłością, czuje się dotkniętych czymś większym niż oni sami. Wszechświat poprzez tę więź zaprasza nas do przypomnienia sobie, że jesteśmy czymś więcej niż ciałem i krwią. Jesteśmy duchem w transformacji. To poczucie duchowości nie wymaga religii ani doktryn. Objawia się w codziennym życiu, w geście troski, w chwili wspólnego milczenia, w bólu, który jest przyjmowany bez osądzania. Prawdziwa miłość prowadzi nas blisko boskości właśnie dlatego, że uczy nas kochać siebie poprzez drugiego. Jak mówił Jung, spotkanie dwóch osobowości jest jak kontakt dwóch substancji chemicznych. Jeśli nastąpi jakaś reakcja, obie się zmienią. Kiedy ktoś naprawdę cię kocha, ta transformacja nie jest tylko emocjonalna, jest alchemiczna.
I nagle łapiesz się na tym, że zmieniasz się bez świadomości. Te nawyki, które wydawały się niezmienne, zaczynają się rozpuszczać. Ta sztywność myślenia zaczyna się rozluźniać. Obecność drugiego, choć cicha, działa jak siła uzdrawiająca. To kolejny znak, który oferuje wszechświat. Naturalna, niemal niezauważalna, ale niezaprzeczalnie pozytywna zmiana. To tak, jakby dusza znalazła żyzną glebę do rozkwitu. Prawdziwa miłość nie wymaga zmiany, inspiruje zmianę. I tutaj ważna jungowska uwaga. Nie myl tego z idealizacją. Kochać naprawdę to nie znaczy widzieć drugiego jako doskonałego, ale jako ludzkiego. Jung ostrzegał przed niebezpieczeństwami projekcji, zwłaszcza na początku związków, kiedy mamy tendencję do widzenia w drugim wszystko to, czego nieświadomie szukamy. Ale autentyczna miłość objawia się nawet po upadku projekcji. Przetrwa rzeczywistość. Trwa, gdy pojawiają się wady, gdy narzuca się rutyna, gdy lustra się tłuką. To jeden z największych znaków wszechświata. Jeśli, nawet w obliczu rzeczywistości, miłość pozostaje, jest prawdziwa. A jeśli jest prawdziwa, stawia cię w kontakcie z twoim najgłębszym powołaniem. Miłość i przeznaczenie splatają się w tym punkcie. Jung mówił o daimonie, tej wewnętrznej sile, która prowadzi nas do tego, kim jesteśmy przeznaczeni, by być. Prawdziwa miłość nie odwraca nas od naszej drogi, ona nas do niej zbliża. Często to właśnie obok kogoś, kto nas naprawdę kocha, odkrywamy nasze powołanie, nabieramy odwagi, by usłyszeć to, co dusza zawsze wiedziała. Ta osoba nie tylko idzie obok nas, pomaga nam usłyszeć wewnętrzny głos, który świat próbował uciszyć. W miarę jak zbliżamy się do istoty prawdziwej miłości, odnajdujemy w niej rodzaj wewnętrznego objawienia. Jung rozumiał miłość nie jako coś, co znajduje się na zewnątrz, ale jako coś, co budzi się w nas, gdy stajemy przed duszą, która dotyka naszej najgłębszej prawdy. To tak, jakby w końcu zasłona iluzji została podniesiona i mogliśmy zobaczyć drugiego i siebie z niespotykaną jasnością. Prawdziwa miłość nie odwraca nas od tego, kim jesteśmy. Ona nas objawia. Usuwa kurz z oczu duszy. Jednym z najgłębszych znaków, które oferuje nam wszechświat w tych spotkaniach, jest rozpoznanie. Nie w romantycznym sensie bratnich dusz jako istot przeznaczonych, ale jako żywe lustra, które pokazują nam zapomniane części nas samych. Jung mówił, że to, co negujemy w sobie, pojawia się w drugim jako przeznaczenie. Kiedy ktoś nas naprawdę kocha, ta osoba pomaga nam rozpoznać zarówno nasze światło, jak i nasz cień.
Dlatego miłość bywa czasem niewygodna, zmusza nas do zobaczenia. Ale zobaczenie jest pierwszym krokiem do uzdrowienia. A ten proces uzdrawiania nie dzieje się sam. W prawdziwej miłości jest miejsce na ból, owszem, ale także na przyjęcie. Osoba, która cię naprawdę kocha, nie ucieka przed twoją ciemnością. Ona pozostaje. Trzyma twoją rękę, gdy przechodzisz przez tunel. I w ciszy wszechświat potwierdza. To jest miłość. Innym głębokim znakiem jest pojawienie się poczucia wspólnego celu. Niekoniecznie wspólny projekt, taki jak dzieci czy biznes, ale świadomość, że razem budujecie coś większego niż oboje. Może to być pokój, może to być piękno, może to być sens. Jung mówił, że tworzenie czegoś nowego nie jest realizowane przez intelekt, ale przez instynkt zabawy, który wywodzi się z wewnętrznej potrzeby. Prawdziwa miłość jest tym kreatywnym instynktem. Skłania nas do współtworzenia, do nadawania kształtu temu, co niematerialne, do budowania znaczenia ze spotkania. Nie możemy też zapomnieć o roli cierpienia w tym procesie. Tak, nawet cierpienie jest znakiem, gdy jest prawdziwa miłość, ból nie jest zniszczeniem, ale przejściem. Jung wierzył, że cierpienie psychiczne było próbą duszy znalezienia nowej drogi. Kiedy cierpimy z kimś, kto nas kocha, to cierpienie zamienia się w most, a nie w przepaść. Prowadzi nas do głębszych obszarów intymności i prawdy. Wszechświat poprzez to uczy nas, że kochać to nie unikać bólu, to znaleźć w nim drogę do komunii. Być może najbardziej cichym i najpotężniejszym znakiem jest pokój. Nie pokój braku konfliktu, ale ten pokój, który rodzi się z przynależności. Kiedy czujesz, nawet w środku burzy, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Kiedy sam fakt istnienia obok drugiego wystarczy. Kiedy miłości nie trzeba ciągle udowadniać, bo pulsuje jak stała obecność. Wszechświat szepcze, znalazłeś to, czego szukałeś. A jeśli będziemy uważnie słuchać tych szeptów wszechświata, dostrzeżemy, że prawdziwa miłość ma unikalny energetyczny podpis. Nie wyczerpuje nas, ale nas zasila. Nie rozprasza nas, ale nas integruje. Dlatego w obliczu autentycznej miłości wiele osób zgłasza poczucie powrotu do domu. Nie dlatego, że druga osoba jest domem, ale dlatego, że pomaga nam przypomnieć sobie, kim jesteśmy w naszym najbardziej autentycznym stanie. Jung widział ten powrót do istoty jako jedno z największych osiągnięć życia – podróż do stania się sobą. W tej podróży nie ma dokładnej mapy, ale są kompasy, a prawdziwa miłość jest jednym z nich.
Kiedy ktoś naprawdę cię kocha, nie kieruje cię obietnicami, ale obecnością. Nie mówi idź tędy, ale idzie z tobą, szanując twoje rytmy, twoje przerwy, twoje zboczenia. To miłość, która ufa twojemu kierunkowi, nawet gdy droga nie jest jasna. I być może to jest jeden z największych znaków. Niepewność, dokąd się idzie, ale spokój, że jest się prawdziwie towarzyszem. Innym subtelnym, ale odkrywczym znakiem jest słuchanie. Nie tylko słuchanie słów, ale słuchanie duszy drugiego. W prawdziwej miłości jest rzadka jakość słuchania, taka, która nie osądza, nie przerywa, nie próbuje naprawić. To słuchanie, które przyjmuje, które podtrzymuje ciszę i daje przestrzeń do rozkwitu drugiego. Jung głęboko cenił to symboliczne słuchanie, które wykracza poza dosłowność i dostrzega ukryte znaczenia za każdym gestem, za każdym słowem. Ktoś, kto cię naprawdę kocha, słucha cię oczami, skórą, sercem. Jest też śmiech. Tak, prawdziwa miłość się śmieje, bawi się, jest lekka. Nawet gdy życie jest ciężkie, potrafi znaleźć luki lekkości. Jung uznawał wartość ducha zabawy w ludzkiej psychice. Tę zdolność do zabawy, do śmiechu z siebie, do celebrowania absurdu istnienia. Kiedy ktoś naprawdę cię kocha, nie pogrąża cię w dramacie. Wyciąga cię na powierzchnię i z uśmiechem pokazuje, że miłość może być również lekka, nawet gdy jest głęboka. Ale być może najbardziej rewolucyjnym ze wszystkich znaków jest ten. Prawdziwa miłość nie wymaga od ciebie niczego, co rani twoją istotę. Nie narzuca form, nie wymaga wydajności, nie żąda idealizowanych wersji tego, kim powinieneś być. Wręcz przeciwnie, nalega na kochanie nawet tego, co ukrywasz. I to jest głęboko transformujące. Jak napisał Jung, to, co negujemy, nas podbija. To, co akceptujemy, nas transformuje. Miłość, która akceptuje, to miłość, która leczy. Kiedy ktoś naprawdę cię kocha, wszechświat nie robi widowiska. Wysyła dyskretne, ale potężne znaki. To znaki, które mówią do duszy. Poczucie bezpieczeństwa, cisza, która przyjmuje, wzrost, który dzieje się bez presji, ponowne spotkanie z własną drogą, lustro, które objawia cień i światło. Wszystko to składa się na to, co Jung nazwałby doświadczeniem numinosum, tym, czego nie da się wyjaśnić, ale co transformuje.
Dochodzimy więc do najbardziej podstawowego punktu tej refleksji. Prawdziwa miłość jest jednocześnie lustrem i drogą. Pokazuje nam, kim jesteśmy i zaprasza nas do dalszej drogi z tą wizją w ręku. Bardziej świadomi, bardziej pokorni, bardziej pełni. Kiedy ktoś naprawdę cię kocha, ta miłość staje się polem, gdzie twoja psychika może bezpiecznie rozkwitnąć, gdzie twój cień może być widziany bez osądzania, gdzie twoje światło może świecić bez poczucia winy. A to, jak wiedział Jung, jest jednym z najbardziej uzdrawiających i transformujących doświadczeń, jakie może przeżyć istota ludzka. Miłość, gdy jest autentyczna, rezonuje z archetypem jaźni, tego psychicznego centrum, które wykracza poza ego i dąży do pełni. Być z kimś, kto nas naprawdę kocha, to być w przestrzeni, gdzie ta jaźń może się wyrazić. Druga osoba w tym scenariuszu działa jako świadek naszego procesu, strażnik naszego wzrostu, a nie przeszkoda. Nie blokuje naszych transformacji, jest ich świadkiem i świętuje je. Ta miłość nie zawsze jest komfortowa, ani zawsze romantyczna w idealizowanym sensie. Czasami konfrontuje nas z trudnymi prawdami, zmusza nas do porzucenia masek, które chroniliśmy przez lata. Ujawnia nam, gdzie wciąż jesteśmy mali, niepewni, reaktywni. Ale wszystko to dzieje się w polu zaufania, gdzie nawet ból jest przechodzony z godnością. Jung powiedziałby, że to jest miłość, która przyczynia się do procesu indywidualizacji, drogi do stania się tym, kim się jest. A ta miłość ma również swój własny czas. Nie spieszy się, nie usprawiedliwia, nie mierzy się natychmiastowymi wynikami. Jest cierpliwa. Rozumie, że dusza nie podąża za tym samym zegarem co świat. Dlatego kolejnym znakiem, który daje wszechświat, jest spowolnienie czasu. Prawdziwa miłość wyrywa nas z trybu pilności. Zaprasza nas do głębszego zamieszkania w teraźniejszości, aby kochać teraz, słuchać teraz, być teraz. W końcu największy ze wszystkich znaków – cicha wdzięczność. Kiedy jesteśmy z kimś, kto nas naprawdę kocha, nie czujemy potrzeby ciągłego wyjaśniania, dlaczego chcemy tam być. Jest wdzięczność, która narzuca się bez słów. Poczucie szacunku dla obecności drugiego w naszym życiu. To tak, jakby wszechświat otworzył rzadką, świętą przestrzeń i umieścił tam dwie dusze gotowe do ewolucji, nie pomimo niedoskonałości, ale poprzez nie.
Jung pozostawił nam ideę, że miłość to spotkanie nieświadomych, głębokich prawd, mitów, które w nas mieszkają. Kiedy to spotkanie następuje, wszechświat przemawia, a kto ma uszy do słuchania i serce do czucia, rozpoznaje znaki. Nie są krzykliwe, są delikatne, stałe i transformujące, jak sama prawdziwa miłość. Więc jeśli rozpoznałeś te znaki w kimś, jeśli to, co tu usłyszałeś, poruszyło uśpione części ciebie, napisz w komentarzach: rozpoznałem. Nie musisz wyjaśniać. Kto czuje, ten zrozumie. Bo czasem najpotężniejsze, co możemy powiedzieć, to po prostu to, że widzieliśmy, że czuliśmy, że usłyszeliśmy, co wszechświat szepnął, a jeśli ta miłość prawdziwa przeszła przez twoje życie lub wciąż tam jest, nawet w ciszy, niech ten film przypomni ci, znak już został dany. Teraz to ty decydujesz, co z nim zrobić.